Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj podzielę się z Wami przekazem Kreona różne kolorowe energie, które czynią cuda. Witam Was, jestem Kreonem ze służby magnetycznej. Czy wiesz, że malując wyobraźnię swoją planetę na złoto i jasną biel, przynosisz miłość i dobroć? Zwłaszcza jeśli towarzyszy mu odpowiednia intencja. Zwiększasz wibrację planety. Drodzy, wasza wyobraźnia polega na przekazywaniu światła, które trafia bezpośrednio do sieci krystalicznej i w ten sposób wnosisz światło i miłość do serc wielu ludzi. A niektórzy z tych ludzi poczują wibracje, które kierujesz, a niektórzy zrozumieją, że przybyło do nich coś pięknego. Jeśli wiesz, jak różne kolory wpływają na twoje zdrowie psychiczne, będziesz używać terapii kolorami jako jednego z dostępnych środków bez złych konsekwencji. Ta wiedza nie jest nowa. Znali ją twoi przodkowie. Jest w starożytnych tradycjach rdzennych ludów. Kolory były używane w kamieniach i ubraniach na różne okazje, w leczeniu ziołami i dekorowaniu świątyń. W Atlantydzie, w świątyniach Tien, mądrzy wiedzieli, jak komunikować się z innymi energiami. Dużo eksperymentowali z energiami, tworząc połączenie ziemi i nieba, a następnie ładowali kryształy, które służyły całej cywilizacji Atlantydów. Mądrzy byli czczeni, ponieważ posiadali taką wiedzę, która czyniła obfitość i niosła uzdrowienie. Ale wraz z upadkiem Atlantydy nie brakuje magicznej wiedzy o energiach. Powstał w magicznych szkołach różnych epok, przekazywano od mistrza uczniowi i przechowywane w zamkniętych społeczeństwach oświęconych i wtajemniczonych. Znasz tą historię, że w średniowieczu nieoświęceni ludzie bali się cudów, a jasne dusze byli prześladowane, więc prowadzili ukryty styl życia. Ale teraz żyjesz na oświęconej planecie i cała tajemna wiedza stała się dostępna dla wszystkich. Starożytna wiedza o energiach kwiatów jest również przechowywana przez szamanów i uzdrowicieli, ale przyszliśmy Ci przypomnieć tę wiedzę. W swojej rzeczywistości używasz zestawu siedmiu kolorów, a my powiemy Ci więcej o nich, jak działają na Twoje emocje i umysł.
ładując Twoje ciało. Ale kiedy Twoje D N A zostanie w pełni aktywowane, doświadczysz dwunastu tonów gamy kolorów. Miękkie pastelowe odcienie są charakterystyczne dla piątego wymiaru. Mistrzowie, którzy chodzili po tej planecie, osiągając oświecenie, wiedzieli, jak tworzyć magię, wyciągając energię z pola. Twoja świadomość jest Twoim suwerenną dziedziną stworzenia i przyciąga energie, które są gotowe Ci służyć. Człowiek ma zdolność tworzenia. Dlaczego nie zrobisz tego dla swojej obfitości i zdrowia? Jedną myślą, jednym zamiarem możesz stworzyć charakterystykę światła i koloru odpowiadającą Twoim potrzebom z energii wokół Ciebie. Są one dostępne dla każdego z Was. Wystarczy je przywołać. Za pomocą energii mistrz buduje komunikację bez słów. Intencja wyrażona myślą. Każdy kolor jest odmianą energii. Niech to będzie niewidoczny dla Ciebie kolor i światło, ale to nie znaczy, że ich nie ma. Każdy z Was ma pole energetyczne i nie widzicie go zwykłym wzrokiem, ale możecie je poczuć. Więc od czego to zależy? Od tego, czym sam nasycasz swoją suwerenną przestrzeń. Kiedy czujesz się szczęśliwy i radosny, kiedy musisz okazać ciepło i stać się bardziej otwartym, życzliwym, dodaj do swojego pola energetycznego energię żółtego światła. Pozwól im się nasycić. Są zabawne i dodają siły emocjonalnej. Kolor fioletowy to uniwersalna energia transformacyjna. Za pomocą fioletu możesz zneutralizować każdy destrukcyjny wpływ, zrównoważyć swoje emocje, pozbywając się dysonansowych energii. Łagodzi niepokój i harmonizuje. Energia niebieskiego koloru może dać Ci pewność siebie i zwiększyć poczucie własnej wartości. Błękitny niesie lekkość, której często brakuje. Zielony pomoże Ci uspokoić, dostroić do spokojnego nastroju, zaakceptować siebie i innych takimi, jakimi są. Dojść do wewnętrznej równowagi. Niebieski. Kolor indygo to czysty kolor głęboko wieczornego nieba. Dostroi cię do subtelnego postrzegania głosu intuicji, pomoże ci poznać prawdę i komunikować się z innymi ludźmi. Twoje myśli stają się jasne i skuteczne. Złoty.
To energia miłości, boskiej, bezwarunkowej miłości. Wylej na siebie złoty deszcz i poczuj wewnętrzny uśmiech. Dzięki niemu poczujesz się kochany. Dzięki niemu zyskasz poczucie własnej wartości. Dzięki niemu wrócisz do swojego boskiego centrum, nawet jeśli zostaniesz z niego znokautowany przez coś nieprzyjemnego. Odetnij od ciebie wszelkie negatywy. Jasna biel jest kolorem najwyższej boskości. Odcina od ciebie nie tylko negatywność, ale ogólnie wszystko, co ci nie służy najlepiej. Biel symbolizuje czystość i jest narzędziem oczyszczającym, jeśli czujesz się zabrudzony negatywną myślą lub słowem, albo wybuchem agresji. Biel leczy poczucie winy, które działa destrukcyjnie. Z jej pomocą zyskasz potężną boską ochronę. Energia koloru czerwonego doda ci siły, sprawi, że poczujesz się bardziej radosny, aktywny i pełen energii. Energia pomarańcza da jasność uczuć i dostroi optymizm. Pomarańczowy symbolizuje również energię seksualną i energię dobrobytu. Energię tę należy wykorzystywać z umiarem, nie przesadzać, ponieważ ich nadmiar daje agresję i nerwowe nadmierne pobudzenie. Za pomocą kolorowych energii możesz w dowolnym momencie dostosować swoje pole energetyczne i stan. Pomaga ci w tym czasie kolorowe energie i życzliwa fizyka. Drodzy, jeśli zapytacie, czym jest stworzenie waszej rzeczywistości, powiem wam, że jest to umiejętność zabawy swoimi energiami za pomocą waszej mądrości. Są w twoim polu, które otacza twoje ciało i możesz wzmocnić niektóre, a inne uczynić bardziej miękkimi. Od tego zależy twoje samopoczucie i nastrój. Wiesz, każda dusza ma swój ulubiony zestaw kolorów, który składa się na twoją indywidualną sygnaturę energetyczną. Powiedzieliśmy ci o tym wcześniej. Dzięki temu energetycznemu podpisowi znamy twoje imię, które śpiewamy w wietrze narodzin, gdy wkraczasz w fazę wcielenia. To imię waszej duszy, drodzy. I znamy was, każdego z was, ponieważ w boskich energiach działa prosta zasada. Światło rozpoznaje światło, gdziekolwiek ono się znajduje. I rzeczywiście tak jest. Kreon. Moi drodzy, w moim domu trzy kolory.
Biel, fiolet i złoty. Nie, jeszcze jest czwarty, zielony. Tylko cztery kolory. Innych kolorów w moim domu nie ma. Nie wiem, czy to coś znaczy, nie ma znaczenia, ale ja tylko tymi kolorami posługuję się, czyli złoto, biel, fiolet i zieleń. Podzielcie się tu w komentarzach, jakie wy preferujecie kolory. A chcę wam powiedzieć, że na warsztatach aktywacji układu czakralnego, które odbędą się po raz ostatni w tym roku, na jesień, na tych warsztatach daję informację, jakie czakry zmienili kolor i na który kolor, i jakie czakry zostawili swój kolor. To wszystko ważne, żeby wiedzieć, jakim kolorem posługiwać się. Tak samo jak teraz powiedział o tym Kreon. A z wami była Irina.